Cześć wszystkim i bardzo was pozdrawiam. Zaczynamy grać w Micro Machines. Myślę, że każdy to na Amidze miał, także nie trzeba tutaj blisko jakoś przybliżać. Co to kurwa jest? Dobra, nie wiem, start. Jakieś nieśmiertelności, ale Micro Machines, nieśmiertelność? Czy tam nie ma czegoś takiego? Dobra. Player one. Dawaj tu head. Myślę, że będzie ten Spider. Jest najbardziej podobny do mnie. Dawaj Spider. A zagramy sobie z blondyną. A co? O, motorówki dawaj. Uuu. Czy to... To ja jestem czerwony, ja pierdolę. A jak gapiąc się na niego, źle skręciłem w ostatniej. Ale chujek, no... A ja czerwony, dobra. Muszę pamiętać, kurwa.
A, jeszcze go jebłem. Dobra, kochani, czas na papierosa. Tu będzie następna konkurencja. Jak widzicie takimi samochodami z upgrade'em. Let's go. Proste sterowanie, przyciskamy. O, tu są płatki mleka porozpierdalane. O, nie wiem, czy tu wygram. Mi się ciężko utrzymać na trasie, widzę.
Monster.
No nie no czemu, 1-1. Dobra, pyta w mordę, jedziemy. Kurwa. Czy ja patrzyłem na niebieskiego? Dobra, nieważne. Ostatnie życie? Jeszcze z tymi kutasami. Dobra. Jakoś sobie damy radę. Noż kurwa mać. Kurwa mać. Został się zjebano. No, jakoś tak nie leży mi ta konkurencja, dziwnie dlaczego. I co, game over? A ja chciałem dojść do tych wyścigówek, cholera. Na stole. Nie no. Znowu to samo.
Ja mam jakby delikatnie troszkę szybciejszego, ale tu kurwa, no sami widzicie. Na przeciwnika niektóre trasy nie, w ogóle nie ten, wpływają. Szkoda, bo bym chciał każdą planszę pokazać. Nie wiem, na Amidze byłem naprawdę jednym z najlepszych od kumpli i znajomych. Nie wiem, kwestia po prostu już tylu lat. Nie wiem. A czemu on? A bo ja poza barierką jechałem cały czas. O Jezus. Ale dajcie mi coś innego. Już mi się znudziły, kurwa, te jeepy. No ogólnie, kochani, Micro Machines to są mikromaszynki, tam nawet w piaskownicy możecie jechać. No to takie typowe małe samochodziki do zabawy. Tak jak tutaj na przykład jest pokazane, na stole macie porozrzucane chrupki i stół zrobiony. I coś takiego. Macie małe lesoraczki tam i się bawicie. No już ja pierdolę, tak nie można, tak? Ale mnie zepchał! Kurwa, nie w tą stronę. <laughs> No nic, to już nie będzie gameplay, tylko będzie się zaliczało do prezentacji. Ta gra niestety. A myślałem, że będzie mi o wiele, wiele lepiej szło. Nie, dzięki. Dobra, kochani, to tyle jeśli chodzi o Micro Machines. Grę zaprezentowałem. Także dziękuję za oglądanie. Do następnego odcinka. Hej, trzymajcie.